Cześć, jestem VapoManiak i w dzisiejszym filmie chciałbym opowiedzieć Wam trochę o mikrodozowaniu. Opowiem Wam, czym jest mikrodozowanie, dlaczego moim zdaniem warto mikrodozować oraz jaki sprzęt sprawdzi się do tego najlepiej. To co? Lecimy! Ok, zacznijmy od tego, czym w ogóle jest mikrodozowanie. Więc w mojej definicji mikrodozowanie to jest korzystanie z bardzo niewielkich ilości suszu, takich rzędu zero przecinek jeden albo, albo nawet mniejszych. A warto sobie sprawdzić do tego wagę elektroniczną, która pozwoli nam odmierzać tego suszu dokładnej ilości. A w każdym razie jest to używanie bardzo niewielkich ilości suszu, które jednocześnie pozwala uzyskać oczekiwane efekty. Jest to szczególnie cenne w przypadku użytkowania medycznego, no bo pozwala nam dostarczać sobie kanabinoidów i uzyskiwać określone efekty medyczne, ale bez konieczności jakichś silnych efektów psychoaktywnych. No i w większości przypadków używa się mało, ale względnie często, co pozwala podtrzymać oczekiwane efekty na odpowiednim poziomie, a jednocześnie zbudować jakąś tolerancję, która będzie sprawiała, że, że te efekty psychoaktywne z kolei nie będą, nie będą bardzo intensywne. No i więc jednocześnie używa się niewiele, ale bardzo niewiele, ale względnie, względnie często. Okej, teraz dlaczego moim zdaniem warto mikrodozować? Przede wszystkim dlatego, że jest to taki trochę samonapędzający się mechanizm, czyli używamy, tak jak, tak jakbyście używali tego suszu na przykład coraz więcej, prawda? No to tak się dzieje, że używacie go coraz więcej, macie coraz większą tolerancję, potem to już działa coraz słabiej. A, no i to jest taka, taka samonapędzająca się <laughs> machina, a w przypadku mikrodozowania to działa dokładnie na odwrót. Czyli używamy mniej suszu, na początku jasne, to jest, to jest jakieś, wymaga jakiegoś przestawienia się, ale używamy mniej suszu i na skutek tego po pewnym czasie też nasza tolerancja się stopniowo obniża. Czyli z jednej strony używacie tego suszu regularnie i niewiele, także budujecie sobie tą tolerancję i nie musicie mieć tych efektów psychoaktywnych, ale z drugiej strony ta tolerancja się stopniowo obniża, ale wy idziecie za tym obniżając ilość suszu. <laughs> Czyli krótko mówiąc, używacie go coraz, coraz mniej. No i na początku, jak kiedyś usłyszałem, że można, nie wiem, waporyzować zero przecinek jeden grama, to wydawało mi się to śmieszne i, i niedorzeczne. Natomiast wiem teraz z powodzeniem, że można zwaporyzować ilość nawet o połowę mniejszą, czyli zero przecinek zero pięć grama, pięćdziesiąt miligramów suszu i uzyskać efekty w pełni satysfakcjonujące. No i to jest właśnie magia, magia mikrodozowania. I w zależności od tego, czy robicie to w celach rekreacyjnych, czy celach medycznych, to, to oczywiście będzie tutaj się zmieniało podejście do, do tolerancji i efektów psychoaktywnych. Natomiast faktem jest, że, że mikrodozując możecie coraz bardziej sobie tą tolerancję obniżać i w ślad za tym używać coraz mniejszych ilości i w konsekwencji możecie używać bardzo niewielkich ilości suszu, a, a mieć w pełni satysfakcjonujące efekty. No i z tego punktu widzenia człowiekowi się naprawdę dopiero a, można zobaczyć, e, można zobaczyć, człowiekowi się naprawdę wtedy chce śmiać, jak pomyśli, ile tego suszu używał kiedyś, a jednocześnie mając te, te efekty jakoś, a, jakoś tam spłaszczone, a, a, a ile go się używa teraz i, i ma się te efekty w pełni satysfakcjonujące. A, no, więc to, to jest, to jest powód główny moim zdaniem, dlaczego warto, warto mikrodozować. No, wiadomo, że ceny suszu w aptece w Polsce nie są szczególnie niskie, w zależności od miasta jest to między, między pięćdziesiąt a, a nawet sześćdziesiąt kilka złotych za gram. A więc takie, takie podejście z mikrodozowaniem moim zdaniem jest fajne, no bo nie tylko zużywacie tego suszu tyle, ile potrzebujecie tak naprawdę, ile wasz organizm potrzebuje w konsekwencji, ale, ale też po prostu zużywacie go bardzo mało i jest to oszczędne. No dobra, to teraz najciekawsza sprawa, czyli jak to zrobić. No oczywiście mówimy tutaj cały czas o waporyzacji, nie, nie rozważam tutaj nawet, a, nawet palenia, no ale waporyzatorów jest bardzo wiele, no i nie każdy się do mikrodozowania dobrze nadaje. A na przykład takie sprzęty jak DaVinci I Q dwa czy, czy Pax trzy, jakkolwiek są to świetne waporyzatory, to nie są one dobre do mikrodozowania, z tego względu, że mają pojemne komory na susz, a są one naprawdę spore, a jednocześnie są to waporyzatory sesyjne, czyli wymagają wykorzystania całej zawartości takiej komory naraz. Więc tutaj będziecie zużywali tego suszu o wiele więcej, no i to będzie a, no, lepsze dla użytkowników, takich, którzy potrzebują faktycznie tego suszu dużo, bo mają jakąś tam tolerancję, albo po prostu na czym innym im zależy a, niż na mikro, mikrodozowaniu. Jeśli chodzi o waporyzatory elektroniczne, no to, to świetnie się sprawdzą do mikrodozowania wszelkie modele on demand, czyli takie, w których możecie sobie swobodnie przerywać inhalację. Na przykład może to być Firefly dwa lub dwa plus, bardzo fajny sprzęt do mikrodozowania. Może to być na przykład nowy X-Max V trzy Pro. No, wiem, że na jego recenzję sporo osób, sporo osób czeka. To jest to, to co prawda nie jest waporyzator stricte on demand, ale on, oba mają tą, tą cechę, że mają niewielką komorę na susz i można sobie tą inhalację w każdym momencie przerwać i, i wznowić ponownie. No, natomiast najlepsze moim zdaniem do, do mikrodozowania są waporyzatory butanowe. Nie wszystkie, a na przykład Sticky Brick, jakkolwiek można używać w nim bardzo niewiele suszu, a to, to moim zdaniem nie sprawdzi się najlepiej, ale właśnie takie waporyzatory jak cała linia Dynavap, No i król mikrodozowania, którego recenzję Wam prezentowałem niedawno, czyli, czyli Vapman. A jeśli chodzi o VapCapy, no to tutaj się mieści do komory nieco poniżej zero przecinek jeden grama, natomiast można swobodnie używać połowy tej ilości, można naprawdę dowolnych okruchów, a i tak VapCap da radę je skutecznie odparować, więc to jest, to jest magia. VapCap jest świetny do mikrodozowania, a możecie sobie też zmniejszyć komorę, no, nie działa to może jakoś super w VapCapach, ale tak jak mówiłem, nawet bez jej zmniejszania możecie tu używać dowolnie małych ilości suszu i wciąż je skutecznie sobie odparować. Natomiast Vapman to jest waporyzator, który ma taką malutką komorę, do której wchodzi maksymalnie pięćdziesiąt miligramów, czyli zero przecinek zero pięć. A natomiast jest też takie sitko do komory. Może przyniosę Wam je, pokażę. Chwileczkę. Ok, już jestem. To jest to sitko do mikrodozowania. Ono jest do koncentratów, ale można też sprawić, że może też sprawić, że po prostu używacie tu jeszcze mniej suszu. I to pozwala używać tutaj naprawdę niesamowitych okruchów. Nie chcę rzucać liczbami, bo się będziecie ze mnie śmiali, ale jak zważyłem, jaką ilość tutaj można skutecznie <laughs> zwaporyzować przy pomocy takiego sitka, no to, to byłem naprawdę w ciężkim szoku. Więc te dwa waporyzatory, w sensie cała linia DynaVap i Vapman z naciskiem na Vapmana, to są moim zdaniem najlepsze rozwiązania do mikrodozowania. No, natomiast jasne, idealny waporyzator do mikrodozowania jest taki, że ma małą komorę, pozwala na przerwanie inhalacji w dowolnym momencie. To są dwa takie, dwa takie czynniki, które te, temu mikrodozowaniu sprzyjają. A natomiast można równie dobrze skorzystać z modeli takich jak na przykład Riser Solo dwa czy, czy Mighty Plus, no bo one oba będą sprawnie działały z ilością rzędu zero przecinek jeden grama, z tylko taką różnicą, że po prostu będziecie musieli to wykorzystać raczej, raczej w całości naraz. A natomiast wybierając, no i, i to zero przecinek jeden to jest takie, takie minimum, które możecie tutaj użyć. To jest, to jest ta wada, prawda? Dla niektórych to będzie ok, no ale to nie umożliwia tego, tego schodzenia z ilości coraz, na coraz mniejsze, a to umożliwia DynaVap, no i przede wszystkim Vapman. I tutaj naprawdę możecie dojść do jakiegoś po prostu kosmicznego a, poziomu wydajności. A, no i tak jak mówię, to, to wszystko bazuje na tym, że używacie tego suszu coraz mniej. A oczywiście można się zatrzymać na, na jakimś etapie, a, a można schodzić z tego coraz bardziej i no i krótko mówiąc, potem, potem człowiek się dziwi, a, ale na przykład się okazuje, że, że waporyzując, a, że waporyzując kilka razy dziennie, prawda, czy Nie mówię kilkanaście, bo to, to tak, tak aż nie idzie, no ale załóżmy, że, że się waporyzuje te pięć sześć razy dziennie. Bardzo niewielkie ilości można swobodnie w ciągu, w ciągu zejść do takiej ilości, że się w ciągu tygodnia zużywa tam tego suszu na przykład półtora grama, prawda? Więc są to, są to ilości bardzo, bardzo niewielkie. To oczywiście jest wszystko indywidualne, wedle potrzeb. Nie, nie znaczy, że to, co u jednego działa dobrze, u innych też będzie. Natomiast na pewno warto przynajmniej spróbować mikrodozowania, bo jest to jednym, moim zdaniem jedna z ciekawszych, jeden z ciekawszych takich schematów przyjmowania konopi, szczególnie, szczególnie tych medycznych. A dobra, słuchajcie, powiedziałem wam dzisiaj trochę o, o mikrodozowaniu. Mam nadzieję, że ten film wam się podobał. Jeśli macie jakiekolwiek pytania dotyczące mikrodozowania czy, czy sprzętów do niego przeznaczonych, to piszcie oczywiście w komentarzach. Zapraszam was do tego serdecznie. A jeśli film wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to zapraszam was do subskrybowania. A co, w e-booku, e-booka macie do pobrania jak zawsze pod tym filmem w opisie, do czego was również zachęcam. A, i zachęcam was również do, <laughs> do oglądania kolejnych moich filmów. A póki co dziękuję wam za dotrwanie do końca. Do zobaczenia, na razie, cześć.